Witam Cię serdecznie. Irmina Masiuda, coach kobiet odważnych, kobieta od ważności. Dzisiaj parę słów o tak zwanym trybie slow. Pisałam o tym w moim dzisiejszym newsletterze i bardzo jestem ciekawa, jak u Ciebie to wygląda. U mnie regularnie, właśnie o tej porze, kiedy zmieniamy czas z letniego na zimowy, włącza się tryb, który ja nazywam trybem slow. I nie, niestety nie oznacza to, że leżę od rana do wieczora w łóżku, zakopuję się pod kołdrą i oglądam ulubione seriale, ale oznacza to takie wyhamowanie, popatrzenie trochę do tyłu, co już w tym roku się zadziało w moim biznesie, w moim życiu, jak spełniła się moja mapa marzeń, którą regularnie przygotowuję na początku roku. I bardzo mocno zastanawiam się, co chciałabym z tego roku zabrać do nowego 2021, a czego na pewno chciałabym się pozbyć. Myślę też, w jakich obszarach dodatkowo chciałabym się rozwijać. I mówię to o tym większym rozwoju, tym, o którym myślę pod kątem pomagania osobom, z którymi pracuję, ale myślę też o tym mniejszym rozwoju, mnie jako człowieka, o tym, jakie książki chciałabym przeczytać, kogo chciałabym spotkać, może jakiś film zobaczyć, o czymś, co wzbogaci mnie wewnętrznie. Tryb slow to też taki tryb, który bardzo u mnie dzisiaj się pojawił od rana. Nie wiem jak u Ciebie, ale w Krakowie pada, leje od samego rana. I kiedy tylko się obudziłam, pomyślałam, aha, tryb slow, jeszcze deszcz, to dzisiaj to już na pewno z łóżka nie wychodzę. Jak widzisz, nie udało mi się tego zrobić, ale zrobiłam to bardzo, bardzo świadomie, bo pomyślałam sobie, że jeżeli mam taki dzień, w którym pewne rzeczy musiałam odpuścić, powiedzieć sobie, dobra Irmina, dzisiaj zrób tylko to, do czego naprawdę czujesz serce, to pomyślałam, że podzielę się tym z Tobą, bo może Tobie też od czasu do czasu pojawia się coś takiego, żeby odpuścić, a wiem bardzo dobrze, że kobietom jest trudno to zrobić, bo mamy swoje role, bo mamy swoje zobowiązania, bo mamy swoje obowiązki, mamy dzieci, mamy męża, mamy rodziców i milion, milion różnych ról i obowiązków. Więc ja chciałabym Cię dzisiaj do tego zachęcić, żebyś sobie pozwoliła, żebyś sobie odpuściła. Wtedy, kiedy pada, kiedy czujesz, że potrzebujesz zwolnić absolutnie, żebyś sobie na to pozwoliła. Wiem, że to jest wyzwanie, ale też wiem, że jeżeli jednego dnia Trochę się wycofam, zrobię to tylko to, na co naprawdę mam ochotę, to wiem, że następnego dnia tych rzeczy, na które naprawdę mam ochotę i do których podejdę z sercem, będzie dużo, dużo więcej. Więc pozwól sobie dzisiaj, w taki dzień, pozwól sobie odpuścić, pozwól sobie na tryb slow i oczywiście na koniec zachęcam Cię już do przemyśleń na temat tego roku, na temat tego, co było dobrego, co było mniej dobrego. Wydaje się, właśnie przed chwilą dostałam informację, że będziemy jeszcze bardziej uziemieni w domach, że nasze dzieci będą uczyły się z domu już bez względu na to, ile mają lat i do której chodzą klasy. Więc tym bardziej zadbaj o siebie. Jeżeli czujesz, że chcesz coś odpuścić, to odpuść. Zrób to dla siebie, dla swojej równowagi wewnętrznej, po to, by się sobą bardziej zaopiekować, by potem z inną głową wchodzić w następny dzień, a bardzo wkrótce już w nowy rok. Pozdrawiam Cię serdecznie. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia za tydzień. Cześć!